Cześć wszystkim, witam was w 15 odcinku z Assassin's Creed'a 1 i oczywiście wznawiamy tutaj przy łóżeczku, przy którym się obudziliśmy. No i będziemy robić dzisiaj blok piąty cały.
Jak zauważyłeś, chciał zapanować nad miastem w imieniu templariuszy.
On trzyma fajną kulkę.
Ten, kto go dzierży, włada sercami i umysłami tych, którzy na niego patrzą. Tych, którzy go skosztują.
I teraz ty władasz mną.
A więc ludzie Garniera.
Eksperyment.
Tego.
Czy mi się wydaje, czy ten Altair wygląda jak Desmond?
Do wojny.
A inni? Ci, którzy władali miastami.
<laughs>
Jak sobie życzysz.
Nie ociągaj się. Robert de Sable na pewno jest zaniepokojony naszymi sukcesami. Jego poplecznicy zrobią wszystko, by cię zdemaskować.
A tam nie ma szyby? Jakim cudem te ptaki przeleciały?
Wiedzą, że nadchodzisz, człowiek w białym kapturze.
O, jeszcze punkt zdrowia. To elegancko. Przełamanie obrony. <gasps> W końcu! Kozak, będę to robił co chwilę. A, bo ja mogę podejść, o Jezu.
Mistrzostwo!
Ale kozak, mamy przełamanie obrony. Ale to będzie łatwa walka.
Zacząć poszukiwania.
Czy mi się wydaje, czy on pod ten kapturem ma bluzę tą białą, co on nosi normalnie na swoim modelu?
Na południe stąd znajdziesz akademię i strażnicę. Jedno i drugie jest dobrym miejscem. Pewnie będziesz chciał też odwiedzić.
<laughs> Nie, to trochę też wygląda, jakby w ogóle jego głowa z szyją po prostu zostały nałożone na jakieś ciało inne, nie? Pierwsza flaga. Ale jestem spostrzegawczy. Jaka średnia leci w telewizji jakaś? <laughs> Za chwilę będzie można się skupić na szukaniu flag. A widzów. No już nie trzeba mi pomagać w ten towarzyszu, więc <laughs> ci, którzy wcześniej byli z przymusu, to już nie wchodzą. <laughs> Jeszcze mnie nie widzi. <laughs> Oj, już chyba widzi. Nie powinno cię tu być, odejdź.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
<laughs> Your next line is: nie powinno cię tu być, odejdź. <laughs> Nie, will be, sorry. Kur, zrąbałem. Dobra, coraz lepiej mi ta walka idzie. Zarąbiście z tym przełamaniem obrony, nie? No ale nie chcę być anonimowy. Znaczy... Siema?
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
<laughs> Dlaczego nagle mnie gonią? <laughs> Porwało ich? Tylko czy doskoczę. O, flaga! Jakby dzisiaj się udało ten speedrun tego bloku piątego zrobić, to było super. Trzeba bardziej ostrożnie klikać to sterowanie, bo widzę, że to ja też dużo walę w nim. To nie tylko dlatego, że gra jest zrąbana. No, ostatnio w tych miastach nic nie szukałem tych flag. Niedobrze. Sorry gościu, ale nie nabierzesz mnie za to.
Proszę, robisz mi krzywdę.
Chyba mogę. Aha, na chwilę atakowałem chłopa, ale przykładam dobro dostępu do kultury ponad moje stosunki i nawet jakby nie wiadomo co robili, to pewnie i tak bym tam wysyłał co nieco. Ty masz wylane totalnie co tam robią, skoro istnieje świetna rzecz, którą zrobili, aby tylko nie przypadło. No. No właśnie. Dobra, to jest pierwsza. Zaraz stacja mi się dobra. Parkuruję, jak już bardziej uważam. Dobra, wow. No ostrożnie to porobić i już jest git wszystko. Czy mi się wydaje, czy widzę flagę tam w oddali? Widzę, no i super. Mieszkanka, daj spokój.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Co ja odwalam? Chodź Julia, chyba całkiem zapomniałem, gdzie ona była. O, już pamiętam. <laughs> Dobra, nieważne. To mi się podoba. No. Bo jakbyś połączył Fire Red Origins z Red Origins grafiką, po prostu mechaniki wszystkie z Fire Red Origins zostawić, ale grafikę całego tego, całe te, wziąć z Red Origins i wsadzić do Fire Red Origins.
Głodna!
Słuchamy.
Chciałbym go zobaczyć.
Nie, nic, jestem biedna, chora i głodna.
No i super. Uwielbiam takie questy szybkie. I teraz się tu wespnij, o. No przecież nikt cię nie widział. Ja
Tam będzie chciał się tym zająć i to szybko. Lepiej nie mówmy nic innym.
To mądra decyzja.
Gościu gada z duchem.
Prawdę mówiąc, będę szczęśliwy, gdy to się skończy.
Wkrótce, przyjacielu, wkrótce.
Co jest?
Dziś ostatnie zostaną spalone.
Nie, czekaj, ja źle patrzę.
Chodź tu, chłopcze!
Aha!
Ciągle masz list, który ci dałem?
<laughs> Okej, dobra. Myślałem, że już gościu gada z samym sobą.
Idź go dostarczyć.
Okej, dobra. Okej, dobra. Co z tego, że widział, nie? Obrócił się, kiedy mu kradłem i miał wyrąbane. Dobra, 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 dobra. Według mnie ta gra dobrze się zestrzała, no chyba już 15 lat. No, chyba ta. Ej, no, ty gościu sam nie zaatakowałeś, ci porąbało. Czady, pomocy. Bardzo dobrze, czady pomogły w końcu.
Usuńcie pisma ze swych domów i szkół!
Zawsze będę pisał ludziom, nawet jak już im odpowiem, że w opisie jest informacja.
Oddajcie je nam!
Bo potem jest większa szansa, że nie że będą patrzeć w opisy u innych ludzi, kiedy będą miały podobne pytania, nie?
Trzeba je zniszczyć!
Dobra, wystarczy. Siema.
Nędzna szumowino!
Ty nędzna szumowino. I bandyci się znowu na mnie rzucili, oni są dziwni. Ja nie umiem walczyć wręcz, bo mnie nie uczyła ta gra jeszcze. No. Halo, nie chcę z bandytami walczyć tymi głupimi, tylko z tym chłopem, a on się ukrył gdzieś w rogu. No kurna.
Ktoś może się spodziewać, że mnie pokona.
Przestań mnie nawalać, co tu się dzieje? Nie potrzebuję mieczy, spierda... O kur... Cię chyba popierdzieliło, gościu.
No chyba was porąbało, co za bandyty głupie. Ile jeszcze razy muszę ich uderzyć? Ja pier... O kurwa. No, ile jeszcze masz ty zdrowia, dziadzie? Dlaczego ja mam zero zdrowia? I dlaczego mnie atakują bandyty? O ile mnie będzie tak nawalał, no kurde. No co ja mu zrobiłem? Nic.
Bóg się zlituje nad twoją duszą.
Nic mu kurna nie zrobiłem. Nawalaj w niego. No w końcu! Ja nie mogę, co debilni bandyci.
Przemoc nie jest rozwiązaniem, dziecko.
Tu się zgadzamy.
Jaka jest twoja opinia na temat tej gry, czyli fabuła, gameplay?
Mów, a powstrzymam swe ostrze. Co zamierza twój pan?
Fabuła jest słaba, gameplay jest bardzo słaby.
Po co niszczy całą tę wiedzę?
Generalnie Assassin's Creed uznaję za grę wspaniałą dla masochistów.
Układamy drogę, którą wkrótce będą podążać wszyscy. Drogę prowadzącą do lepszego jutra.
Co ten gościu odwala i dlaczego go <laughs> łapie ręką?
Zatem jesteś ślepy. Słowa na tych zwojach to trucizna. Jubair ma na nie lekarstwo.
<laughs> On chce go przepchnąć.
Uwolni nas od tych kłamstw.
Opowiadujesz bzdury.
<laughs>
Postradałeś zmysły.
No chyba sam widzisz stan tej gry, nie?
Nie, nie straciłem, lecz znalazłem. Powinieneś ujrzeć świat takim, jaki naprawdę jest.
Sterowanie bardzo słabe.
Tak wiele mi pokazał.
No przecież jak go zabiję tuż przed strażnikiem, to mnie zaraz zacznie gonić.
Zostałem oświecony.
Jesteś tylko fanatykiem i to niebezpiecznym.
O kurna, ale będzie akcja zaraz.
Rób, co musisz.
<laughs>
To nic nie zmieni. Nie boimy się.
Spierniczaj z tą ręką, gościu.
A powinniście.
<laughs> Spadaj, ja tu muszę przejść. Nie obchodzi mnie, że zdychasz tutaj od asasyna, ja muszę przejść. I teraz się nagle rzucili. Teraz nagle się rzucili. Główna misja będzie ciekawa, bo będę musiał używać dużo pewnie tych bloków. Kontra? Zbieraj tą flagę, gościu. No, zarąbiście. <laughs> W ogóle jaka jest twoja ulubiona gra? O! Darkest Dungeon jest chyba moją ulubioną grą. Albo The Binding of Isaac, nie wiem co bardziej. No ale do Isaaca to ja wrócę już niedługo, jak kupię sobie tylko ten dodatek w końcu. A to będzie już niedługo, bo na wyprzedaży Steamowej mam nadzieję, że będzie miało dobrą cenę.
Co mu się stało?
A Darkesta nie wiem, bo to jest jedna z tych serii co do przyspieszenia.
Nie zrobiłam nic złego!
I kozak. Ale po przejściu kampanii zazwyczaj nie grałem z nikim multiplayera. Ultimate Mayhem tylko trochę grałem. Z paroma osobami.
Prawie mnie zabiłeś!
Tak poza tym to prawie nic.
Zrobisz dla miasta wiele dobrego.
O, stragany.
To niecnym knowaniu.
Może tym razem nie złapią obywateli <laughs> niechcący. Dobra, kozak. Chodź ktoś. Przyjdź ktoś. Halo, potrzebuję strażnika, żeby nie stracić zdrowia. Gdzie jest strażnik jakiś? O, dzień dobry.
Kozak? No, jeszcze jeden, halo? Jakiś strażnik, poproszę jakiegoś strażnika. O! Nie, no czady pomagają niepotrzebnie. Czady nie. Czady za dużo, nie potrzeba mi waszej pomocy. Nie, czady nie! No kurde, nie złapię nikogo. No i zrobiście.
Bogate, przetykane złotem szaty i ma przy pasie pękatą sakiewkę.
Włosy w czasie rzeczywistym to Liro, grałeś sporo w podstawówce.
Znajdź go, bracie, niech cierpi.
No ja też pamiętam, tylko że ja pamiętam, że faktycznie pamiętam. A nie, że gimby nie znają jakiś filmik internetowy.
Wieści.
Aha, Broforce, ja znam to, ja nie chcę w to.
Znalazłem nawet przy nim list, dałem go Numairowi, powiedział, że ci go dostarczy.
Nie chcę w to grać. Przez chwilę miałem, ale całe szczęście nie wyszło nic z tego.
Ale z twojej miny wnioskuję, że tego nie zrobił.
Mogę się wspiąć? O ciul, nie, no nie mogę sobie tego odpuścić, dajcie spokój.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc?
<laughs> Ale ja stracę czas przez to, ale trudno.
Jestem
Szybko. No nie, po co odskakuję? No po cholerę on to robi, wszystko po... Ja nie mogę, asasyn debilu pierdzielony, no ja nie mogę. Te 1,5 minuty to już jest za mało. A ja się bawię w jakieś kurna zbieranie flagi.
Chodźcie tylko.
Nie jestem za daleko, jestem tuż nad nim, daj spokój. Kurna, co za głupia gra.
Potrzebuję groszy na jedzenie.
Ty się mnie pytasz jeszcze, człowieku, czy ja lubię tę grę? Ja miałem jeszcze tak ponad pół minuty, gdybym tylko pobiegł jak normalny człowiek, zamiast się wspinać po budynkach jak jakaś małpa.
Altairze, proszę, weź to. Wszędzie cię szukałem.
Czemu nie lubię Broforce?
Nareszcie mogę wrócić do Masjafu.
Zobaczyłem parę screenów i gameplay i mi się nie spodobało.
Ostatni raz wyświadczam komuś przysługę.
I walić tą grę. Jak ktoś powie, że jestem głupi, że tak uważam, to niech spierdziela. Nie wie, co to za uczucie mieć 400 gier, w które chce się zagrać od wielu lat.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Ops. No ej! Ej, ej, no asasyn! On chce, żebym miał zawał serca, kurna mać.
Trzeba zlikwidować paru ludzi w dzielnicy Dżubaira.
O nie.
Śpiesz się, przyjacielu.
Ja, ile ich, kurna? O chuj. Nieprawda, nie. Dlaczego? Ej, no nie. Nienawidzę tej gry, gównia. Ej, dupa jaś, powinienem ją zebrać od razu i tak powinien był się domyśleć, że nie dam rady zrobić tej misji.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Biedna, chora i zrąbana. Teraz znowu pomylę cele. Czemu mam 5 sztyletów tylko? No chyba A niech was szlag z bliska zabije i tyle. Beka. W ogóle to jest cud, że tu nie ma żadnych strażników wokół, nie? Dobra, mam 3 minuty. Ej, to jest więcej celów niż 5 celów.
Dobra, kozak. Został ostatni. I walej sobie go załatwimy.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Spierniczaj babka. O Boże! O Jezu!
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet.
O Jezu! O Jezu, udało się, ja pier...
Dobrze widzieć, że wracasz tak szybko i to w jednym kawałku.
O ja pier... Zalepszony się śleptowi innym jest. Okej, spoko. To nie widziałeś, jak tak zarąbiście wszystkich pozałatwiałem? No gościu. A teraz idziemy załatwić jakiegoś gościa. Oczywiście nie wciągnąłem się w ogóle już w fabułę tych ostatnich bloków, więc nie wiem po co i dlaczego to robię, nie?
Zostawię cię w spokoju, byś mógł się przygotować. Przynieś chwałę bractwu.
I po co mi te punkty kontrolne? Gdybym tylko po prostu mógł w ogóle wziąć i skorzystać z tego punktu kontrolnego, nie pocił, nie? Kozak? Sorry, templariusz. <laughs> O, skąd wiedziałem, że tutaj będzie misja, nie?
Na sobie. Przez to stajecie się słabi i...
Flaga tam jest.
Tak, oczywiście.
<laughs> Wrzuci go w ogień.
Zatem dołącz do nich.
Sorry za spoiler. <laughs> Nie no, to było takie trochę oczywiste. Ale nie pamiętałem, że on to zrobi, nie?
Każdy, kto mówi tak jak...
O Jezu, on się skrył. Co, WTF? Ja chyba muszę znaleźć w ogóle gościa prawidłowego.
Złe słowa prowadzą do niegodziwych czynów.
Dobra, zobaczę, czy mogę w ten sposób, nie? To chyba nie ten gość. <laughs> Ups. Ała, ała. Ty jesteś najważniejszy. Czy mi się wydaje, czy to nie on? Bo mi się zdrowie nie zapaliło. Lampka. Czy może nie być walka z bossem? Mój ulubiony film to będzie dziewiątka od Tima Burtona. Znaczy reżyserii, czy tam scenariusza Tima Burtona. To też nie on, kurna. Właśnie to robię. Kurna, te żarty się tak powtarzają jak sama ta gra, nie? <laughs> Czekaj, czy mi się wydaje, czy on ode mnie spierdziela? On gdzieś tam spierdzielił chyba mi. Gonimy go!
Pościg sam.
Czady mi pomogły! To jest najłatwiejsza misja w życiu, nie? <laughs>
Dlaczego?
Parę sekund i nie wystarczyło. U, flaga. Oj, to będzie dead.
Proszę, niech mi ktoś pomoże.
Nie będzie deada. No to teraz sobie posłuchamy trochę.
Ognie Dżubaira zgasły. Jego życie
W ogóle teraz tak cały czas myślę, czy Raymana pierwszą część kontynuować. Bo tam to nie jestem nawet blisko połowy gry. Tak w sumie, a ta gra staje się coraz trudniejsza i coraz bardziej niesprawiedliwa, więc... <laughs>
Odszedł na spoczynek.
Ale chyba nie wiem.
Więc twoje zadanie jest niemal zakończone, a twoja rana...
Chyba jednak nie będę chciał tego kontynuować. Znaczy, biegłość w krótkim meczu.
Szansy na zadanie ciosu.
Po prostu większe obrażenia i tyle. Ja nie będę tego ćwiczył. Wyrąbane. <laughs> Lecimy do miasta kolejnego. Czeka chwilę. To są tylko 3 miasta? Zawsze były. Nie no, ale serio? <laughs> No to by było zarąbiście, nie? Oj. Ta muzyka i tak jest ledwo słyszalna w sumie. <laughs> Orzeł do mnie wszedł tym razem. <laughs> Czy jastrząb?
Nie mam cię jak wynagrodzić, ale bądź pewien, że...
Spoko, daj mi się stąd wydostać. Kurczę, gdybym mógł uciec, to bym ci nie mówił. O ja No nie, nie, nie. Gdybym się mógł tu wspiąć, ale nie, ta gra pozwala się wspinać na jakieś gówno. Nie no, jak to strona wirusowa, to ja nie chcę z niej korzystać, nie? Sorry, ziom. Templariusz się ma. I tu mamy punkcik.
Nie wolno ci tu być.
Nie, asasyn, no dlaczego to zrobił? Dobra, let's go. Kurde, asasyn jest tak tępy, że ja piernia. Nie boli serce, jak gram tego asasyna, przez to jak ta gra jest głupia.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
Tak, prawda, mam powód. Żeby skończyć tę grę jak najszybciej i mieć ją z bani. Ech. Rety, no to jest tępe jak masło, dobra. Ja tędy przeskoczę gdziekolwiek, kurna? No nie, no dupa. Już wolę zdechnąć. Asasyn, jesteś tępą dzidą? Dlaczego nie możesz po prostu tam wskoczyć? O, no i bardzo dobrze. O Jezu. Coraz bardziej mnie boli serce od tej gry, niedobrze. To jest latarnia jakaś. A, się pali. Nie, nie pali się, leci dym tylko. Niedopracowana gra. Ale tachają te rzeczy. O! Nie ma, patrzcie, kogo tutaj mamy. Już prawie na szósta. No i ratujemy jeszcze. Flaga jest tylko. No, nie musisz tędy się chować. Myślałem, że da radę może, wiecie. Kurde, no jak chcę wejść na to gówno, to nie mogę. Ale jak chcę uciec do tego, to nie mogę też. Bo ta gra jest zrąbana i debilna. Dobrze, że od ściany chociaż mogę się odbić. A i tak tu nie wejdę. O, jestem Nie, nie ma opcji. Kozak. A ja nawet tych punktów jeszcze nie ogarnąłem. Dobra, to jest ten gościu do pobicia chyba. Kolejny Jesus. Dobra, tu cię pobija.
Nie powinieneś był tego robić. Pożałujesz tego!
Znowu się ci bandyci debilni na mnie rzucili. Ja nie rozumiem tej gry w ogóle.
Dobry Boże, nie rozśmieszaj mnie!
Co im przeszkadza, że ja chcę się pobić z jakimś chłopem?
Powiesz.
No, a, daj jej, okej. A co mam dać jej? <laughs> Sorry. Bo coś mówiłeś o jedzeniu?
O nie, to straszne.
Nie, znaczy, kurde, dlaczego, bo ja przeczytałem daj jaj i ktoś jeszcze napisał, ja bym zjadł. No to co? A wcale ani jedna osoba, ani druga osoba nie napisała jednego i drugiego. To jest grane.
No, właśnie Edek mówi, tu ma... Czy tam jest gościu do uratowania? Zaraz cię uratuje babka. Aha, bardzo zabawne. Dlaczego nie zaatakowałem nikogo? To tak nie ma sensu zupełnie. Co to tutaj chodzi? Dlaczego ja w ogóle nie mogę go zaatakować, nie? A, bo on se stoi po prostu. Ja nie muszę go atakować. On se stoi tylko i mnie odpycha. Beka typa. Co jest?
Och, sprzyja mi dziś szczęście.
I co jest? Czemu ten stary się na mnie nie rzucił, tylko miał to wszystko w dupie, że ja ratowałem ją?
Bóg jeden wie, jak okropnych czynów chcieli się dopuścić ci ludzie. Zjawiłeś
O, to jest flaga. Kozak. Synchronizuj. Zrobię jutro. Okej, tak spaczowało mi logina, że dziękuję się popsuł i się Co? Ups. Pyk. Popoluję cię. Flaga. Nawet nie zauważyłem, że to była. Kozak. No po co tu zszedł? Dlaczego jestem na czerwono? A, bo to jest krzyżek, dobra. Gdzie ma? Gdzie mam posłuchać? Kogo? Tego?
Robi się coraz gorzej.
Chyba tego gościa będę musiał bronić. Zejdź, po prostu zejdź. Wcale nie wygląda podejrzanie, co nie?
Ach, tak, obiecana nagroda.
<laughs>
Proszę.
Właśnie wygląda podejrzanie, ale oni mają to gdzieś wszyscy.
Ta mapa bardzo mi się przydała. Mam nadzieję, że będzie ci równie pomocna.
No to co, lecimy na najgorszą misję w życiu, w całym życiu? Życzę mi szczęścia, żeby tylko nie zrage'ował się za bardzo przy niej. <laughs> O, flaga. Mam tylko 3 minuty, niedobrze.
Miasta, czy wdarłeś się siłą? Ach, chyba powinienem okazać więcej.
Ale to może będzie mało zabójstw w ten sposób. Kozak. Niedobrze, bo mnie widzą. Kurde. No, O, krzyżak. Zabijemy krzyżaka. Co ten gościu? WTF? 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 W? Co on tańce jakieś robi? <laughs> Ja nie mogę, co jest grane. <laughs> Breakdance. Ale się łapie, ale się łapie. Dobra, dajmy mu już spokój. Może się odbuguje, jak se pójdę. On już do końca życia to będzie wariował, nie? Już nie zje nic. Umrze z głodu. Dobra, łatwo. Oj. Chyba wyszło dobrze. Błagam, nie gońcie mnie. O Jezu, to było mega bliskie.
Masz szczęście.
To się już tak w ogóle na czerwono świeciło, ale się udało.
Żyjesz, a ja ciągle jestem w akcji.
Wow.
Oto, co mam do powiedzenia.
I zostały dwie misje. O. To wy mnie gonicie, frajerzy. To oni mnie, kurna, frajerzy gonią. Dlatego tak mnie zawsze łapali wszyscy.
Moje interesy.
Od tego pana mam ukraść?
Posłuchaj, starcze!
No nie, ten menel mnie śledzi.
To ty posłuchaj mnie. To moja własność, nie jego. Nie obchodzi mnie, czy sam.
O, jednak nie.
Dobra. Wow, już myślałem, że to nie wejdzie, nie?
Znajdź go, jeśli chcesz usłyszeć więcej.
Dobra. To teraz pójdźmy oczywiście dołem, bo dołem najłatwiej. Siema czody. I tutaj na górę, dobra. Mam 48 sekund na to, łatwo.
Może ci się przyda.
Wow, ostatni list, dobra. O. Tak zupełnie przypadkowo flaga zebrana.
Do zbliżającej się śmierci.
Ej, ale przecież to jest ten gość, co nam dawał misję te wszystkie.
Zamknął dzielnicę portową i ukrył się na jej terenie, czekając, aż przypłynie jego statek.
Czemu on jest tu ubrany w biurze? Tak dziwnie. Dobra, dawaj to pióro i lecimy zrobić tę misję z głowy.
Strzeż się.
Ciekawe, czy to będzie już ta ciężka misja z asasyna, z którą pamiętam, że była ciężka. To flaga. Zarobi się. Widzicie, co się dzieje tam u prawej strony? Jak tam się zmieniają te przyciski raz naciśnięte, raz nie? Myszka mi się psuje. <laughs> Tak ogólnie. Nagrywanie. Włączyłem.
Zaprawdę, jeśli jesteś sługą Bożym, to niech Stwórca cię ochroni, a mnie niech powstrzyma!
No to ja.
Oszalałeś!
Czy nikt z was nie wystąpi, by położyć temu kres?
Ja! <laughs>
Widać, że zatruwa go strach.
Nie zabijaj.
Strach, który sprawia, że widzi wrogów tam, gdzie ich nie ma.
O. Nie, nie.
Wygląda na to, że ludzie podzielają moje obawy.
<laughs> Nie, nie podzielam.
Wszystko, co robię, robię dla Akki!
Ała. To musiało boleć. Opatrzcie go, zanim zdechnie. Żeby zrozumieli. O. Pójdę z wami. <laughs> Nie, nie do rzeki. No co wy? Porąbało was? Przecież on tonąć może przecież. A gdzie ten gościu z nich z hełmem? No ten chłop odpływa przecież, halo, ja nie dosięgnę go. Proszę nie odpływać jeszcze. No chuj. Ups. Chyba nie wyszło. Ej, dlaczego on tak uciekł szybko? Nie zdążyłem. O. W końcu Altair się trochę zmoczył i nie zginął, ale już. Rip. Ale jesteś debilem największym w asasynie. O, cyk. Tędy? Kurna, nie wiem, czy dobrze poszedłem. Dlaczego to zrobiłeś? O Jezu. Ale dobra, wiemy już, gdzie trzeba iść. Ops. I na górę statku. I gdzie jest mój cel? On już uciekł. Ja spierniczać. Gościu ucieka. Proszę mi nie uciekać, ja ci muszę zrąbać. Dlaczego asasyn robisz jakieś głupoty? No po co? O Jezu, siema. Tam idziesz? Dobra, gonimy gościa. A tam jest. O, zawiesił się. Zawiesił się. Haha.
A teraz musimy uciec jakimś cudem. Nie wyciągaj miecza, po czym? Nara, siema. Teraz tu. A teraz tu. No, haha. Od czego on się odbił, jakim cudem, ja nie wiem. I dlaczego on tu spadł, to ja też nie wiem. Czy tam nawet nie było od czego się odbić nogą. A ta gra mnie zaskakuje z każdą chwilą coraz więcej, coraz bardziej. I tym razem może zaczniemy kolejny blok, zanim włączę grę, bo znowu będzie trzeba oglądać te cutscenki dziwne.
Zaiste, zaiste. Powinieneś jechać do Masjafu i poinformować Al-Mualima o sukcesie.
Tak.
O, elegancko. Blok pamięci <laughs> zaliczony, cały piąty. Trochę się tego nie spodziewałem, ale się udało. Znaczy nie sądziłem, że się uda poniżej
Mamy mało czasu, Widik.
2,5 godzin. O, siema, dziad.
Mam jeszcze trochę pracy.
On jest dość podobny do tego, co mi daje misję w samej grze, nie?
Jest pan wolny na resztę nocy.
<laughs> Ale muszę cię przepuścić chyba, rozumiem? <gasps> Spierdzielaj, ja... Długopis, bierz długopis, Desmond, długopis. Desmond, no długopisik. Nie możesz wziąć? No nie weźmie go. Kurde. Miało być inaczej to wszystko. Czy długopis ja już chyba kradłem jakiś inny. No, nieważne. Ten Desmond w ogóle się nie załatwia, nie myje, nie je, nie pije. Niezniszczalny.
Palce z kilkoma.
Pewnie teraz mi będzie dziadek pierdzielił znowu dużo.
Wejdź, mój uczniu. Mamy wiele do omówienia.
Jeszcze powiedz, że... O! Zdobyła nową zdolność, biegłość mieczu, obrażenia, spoko. I większy limit niż miecz ten noży. Nice. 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 Jerozolima to jeszcze... To w takim razie to jeszcze nie będzie koniec gry. O! Kolejny stream z tej gry to będzie kozak. Ponieważ zrobimy sobie tą jedną główną i szukamy flag. Tak, to będzie niesamowite zajęcie. Poszukamy flag, poszukamy templariuszy. Czy tam krzyżak? Nie, templariuszy. Chyba tak. Będzie mega dużo zabawy. Dobra, to na koniec dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy, na kolejne streamy i na razie.